Dzień dobry. Szanowni piekarzanie, drodzy mieszkańcy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dotychczasową pomoc, za olbrzymie zaangażowanie, determinację i serce. Bardzo proszę o śledzenie wszystkich informacji dotyczących pomocy dla Ukrainy i Ukraińców, które zamieszczamy na naszej stronie w w w kropka piekary kropka p l oraz na naszym fanpage'u. Aktualizujemy je na bieżąco, ponieważ pomoc musi być skoordynowana. Pamiętajmy, że musimy planować nasze działania długofalowo. Szanowni mieszkańcy, wasza ofiarność przekroczyła najśmielsze oczekiwania, dlatego punkt zbiórki żywności i darów uruchomiony przy ulicy Długosza zupełnie nam się zapełnił i jest już nieczynny. Nową lokalizację umieściliśmy przy ulicy Bytomskiej czterdzieści trzy. To firma Progresja, dawny Zamet. Punkt otwarty jest od poniedziałku do piątku od godziny dziewiątej do dziewiętnastej oraz w sobotę i niedzielę między godzinami dziesiątą i dwunastą i między piętnastą a dziewiętnastą. Bardzo prosimy przynosić nadal żywność z długim terminem przydatności do spożycia, wszelkiego rodzaju środki higieny, chemię, opatrunki. Natomiast bardzo już prosimy, aby nie przynosić odzieży, nawet nowej, z wyjątkiem ubranek dziecięcych, w tym niemowlęcych. W tym miejscu bardzo pragnę serdecznie podziękować prezesowi firmy Progresja, który dosłownie swoją decyzję o uruchomieniu tego punktu podjął w kilka sekund. Bardzo dziękuję, udostępnił przepiękne, nowo wyremontowane pomieszczenia. Bardzo serdecznie, panie prezesie, dziękuję. Szanowni Państwo, kwestia lokalowa. Na dzisiaj rano z oficjalnych rejestrów wynika, że mamy trzydziestu pięciu uchodźców z Ukrainy. Bardzo prosimy wszystkich mieszkańców, którzy chcą złożyć deklarację przyjęcia uchodźców pod swój dach, aby zgłaszali nam tę chęć pod adresem mailowym dla Ukrainy małpa piekary kropka p l. Ci, którzy już to uczynili i przyjęli uchodźców, proszeni są o kontakt z naszym Miejskim Centrum Zarządzania Kryzysowego. Uchodźców należy zarejestrować. To jest wymóg służb i wytyczne wojewody. Bardzo prosimy nie obawiać się tego. To bardzo prosta procedura.
która umożliwi nam kontrolę ilości osób, które przebywają na terenie naszego miasta, ale też pozwoli osobom, które wynajmują pokój czy mieszkanie, na to, aby uzyskać pomoc rzeczową dla swoich gości. Przynajmniej tyle możemy zrobić, że ściągniemy z Państwa barków ciężar finansowy dotyczący żywności, środków czystości właśnie, koców, pościeli. Także bardzo, bardzo prosimy, bo my musimy raportować codziennie wojewodzie ilość osób przebywających na terenie naszego miasta. Szanowni Państwo, zarząd G Z M-u podjął decyzję dotyczącą bezpłatnego transportu dla uchodźców z Ukrainy. Cały tabor komunikacji publicznej jest dostępny. Wystarczy legitymować się jakimkolwiek dokumentem, w tym paszportem, i ta decyzja obejmuje okres do trzydziestego pierwszego maja na razie. Szanowni Państwo, gorące podziękowania raz jeszcze. Już z góry przepraszam, jeśli kogoś nie wymienię. Natomiast bardzo, bardzo chciałabym podziękować jeszcze raz firmie Progresja, radnym Obywatelskiego Klubu Radnych, grupie S P I z panem Radosławem Palaczem na czele, nie tylko za wkład pomocowy, ale także dziękuję za koordynację i organizację całej tej pomocy. Dziękuję instytucjom miejskim, szkołom, przedszkolom, organizacjom wszelakim, stowarzyszeniom, parafiom, wolontariuszom i wszystkim społecznikom, wszystkim z osobna i razem za każdy najdrobniejszy nawet gest pomocowy. I apeluję raz jeszcze o zbiórkę darów zgodnie z wytycznymi, z listą zamieszczoną na naszej stronie oraz o to, aby mieć świadomość, że ta pomoc będzie jeszcze bardzo długo potrzebna. Prosimy także o wpłaty na organizacje charytatywne pomocowe, które będą bezpośrednio pomagać Ukraińcom pozostającym na terenie swojego kraju. Dziękuję bardzo, życzę Państwu dużo zdrowia, sił, energii i do usłyszenia wkrótce.